Nareszcie można cieszyć się grą polskich drużyn w eliminacjach do europejskich rozgrywek. Jagiellonia Białystok zwyciężyła bardzo pewnie 4-0 z litewskim FK Panevėžys i jest już jedną nogą co najmniej w fazie grupowej Ligi Konferencji Europy. W dzisiejszym odcinku powiem, jaki jest fenomen transferów dyrektora Łukasza Masłowskiego, a także czym wyróżnia się Jagiellonia spośród innych drużyn oraz opowiem o tym, jak wyglądała gra Jagiellonii w meczu z Poniewieżem. Zapraszam. Trzeba przyznać, że Jagiellonia nowy sezon rozpoczęła absolutnie fantastycznie. Najpierw zwycięstwo w Ekstraklasie 2-0 z Puszczą Niepołomice, a teraz 4-0 w pierwszym meczu w europejskich pucharach. Jagiellonia Białystok rozpoczynała tę przygodę w Poniewieżu na Litwie. Można powiedzieć, że na wyjeździe, ale patrząc na to, ilu było kibiców Jagiellonii, to bardziej Jagiellonia mogła czuć się jak u siebie, ponieważ tylko kibice drużyny gości, czyli w tym przypadku właśnie Jagiellonii, prowadzili doping. Ale nie na trybunach będę się tutaj skupiał, bo mnie w tym meczu przede wszystkim interesowało boisko i boisko mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło. Gra Jagiellonii w tym meczu była po prostu fenomenalna. Jagiellonia tworzyła kolejne sytuacje, kiedy było trzeba, to skutecznie się broniła. W zasadzie moim zdaniem można powiedzieć, że upokarzała nieraz piłkarzy Panevėżysu, ponieważ grała zdecydowanie lepiej, tworzyła sytuację, ale nie dawała przede wszystkim żadnych okazji rywalom. Panevėžys miał może jedną dogodną sytuację, w której mógł strzelić bramkę. To nie była okazja stuprocentowa. Jeden taki strzał w zasadzie z pola karnego i nic więcej. Ale jest jedna rzecz, która mi się najbardziej podobała w tym meczu w Jagiellonii i to właśnie ta rzecz wyróżnia drużynę z Białegostoku spośród innych ekip Ekstraklasy. Na przykład porównując grę Jagiellonii do gry Wisły Kraków w dwumeczu z KF Llapi. Oczywiście jestem też zadowolony z tego, że Wisła Kraków przeszła dalej. Zawsze to jest ważne, bo to są punkty dla polskiej ligi w rankingu UEFA. Natomiast Jagiellonia Białystok ma coś po prostu niesamowitego, czyli dar takiego rozgrywania piłki, mega spokojnego rozgrywania piłki i naprawdę bardzo małej liczby wybić, chaotycznych zagrań do przodu, mało po prostu strat wymuszonych. Bardzo mało strat wymuszonych. Rywal nawet kiedy naciska Jagiellonię, to Jagiellonia jest w stanie z tej opresji wyjść. To jest nieprawdopodobne i to w meczu z Poniewieżem naprawdę pokazała Jagiellonia kilku, jak nie kilkunastokrotnie takich sytuacji, kiedy Panevėžys podszedł troszeczkę wyżej do Jagiellonii, a Jagiellonia spokojnie rozegrała to nawet trzema podaniami i miała dużo więcej miejsca niż miała kilka podań przedtem, To jest po prostu niesamowite i zastanawiam się, z czego to wynika, bo inne drużyny w Polsce tak nie grają. Ewentualnie troszeczkę mi to przypomina momentami Górnik Zabrze, tylko że kiedy Górnik Zabrze już ma więcej miejsca albo ma tego miejsca jeszcze troszeczkę mniej, to stara się tę piłkę jak najszybciej wybić, czy też zagrać długą piłkę, ale wiem, że te długie piłki to najczęściej są na wolne pole, ale nie dlatego, że może tam wbiec któryś zawodnik, tylko są na wolne pole, bo nie mają ostatecznie adresata, a Jagiellonia takich piłek zagrywa bardzo mało. Jagiellonia mało traci piłkę, to jest w ogóle niesamowite. Wiem, że to jest wniosek, który brzmi dosyć populistycznie, natomiast to jest po prostu fakt. Jagiellonia potrafi spokojnie kilkoma podaniami wyjść spod pressingu rywala, mieć więcej miejsca, rozgrywać kolejne akcje i w tym meczu z Poniewieżem to wyglądało po prostu fantastycznie. No Jagiellonia pokazała się z fenomenalnej strony. Z drugiej strony muszę też tutaj troszeczkę brać ten wynik przez palce i wam też to zalecam, bo Poniewierz to jest ostatnia drużyna Ligi Litewskiej, bo wiemy, że na Litwie gra się systemem wiosna-jesień, więc tam jest już 23. kolejka. No i Poniewierz jest ostatecznie na 10. ostatnim miejscu w lidze, więc Jagiellonia nie mierzyła się tutaj z tuzami futbolu, ale mierzyła się z kilkoma byłymi ekstraklasowiczami, no chociażby Robert Mazan tutaj z lewej strony, były zawodnik Podbeskidzia, Cheikhou Dieng, czyli były zawodnik oczywiście Piasta Gliwice, czy też Dubra, który grał kiedyś w Polonii Bytom. Co prawda przez 6 miesięcy, ale jednak grał. Natomiast no Jagiellonia zagrała fantastyczny mecz, ale fantastyczny mecz przede wszystkim zagrał Jesus Imaz. No powiem wam szczerze, nie spodziewałbym się jeszcze, nie wiem, 2-3 lata temu, że Jesus Imaz będzie w tym momencie największą gwiazdą drużyny mistrza Polski, że w europejskich pucharach będzie ładował hat-tricka w 30 minut. To jest w ogóle nieprawdopodobne, co się stało z Jesusem Imazem. I oczywiście dwie z tych bramek to są bramki, strzelone z sytuacji, które pewnie by wykorzystała większość zawodników. Natomiast Jesus Imaz tam się znalazł i Jesus Imaz też poza bramkami miał naprawdę spory wkład w grę Jagiellonii. Dużo sytuacji kreował i mam wrażenie, że była to najjaśniejsza postać tego meczu i nie tylko przez te trzy bramki, bo wiem, że pomyślicie, że strzelił hat-tricka, no to mówi o nim w samych superlatywach, ale faktycznie Jesus Imaz poza tym bardzo mocno się przyczynił do gry Jagiellonii, nie tylko ofensywnej, bo kilka odbiorów zaliczyła, miał też kilka wybić po chociażby rzutach rożnych rywali z własnego pola karnego, więc to jest naprawdę bardzo ważny piłkarz dla drużyny trenera Adriana Siemieńca. W tym spotkaniu też obudziło się dwóch zawodników, których miałem troszeczkę spisanych na straty, że tak powiem, podczas meczu z Puszczą Niepołomice, czyli po prostu piłkarze, którzy z Puszczą zagrali tragiczny moim zdaniem mecz, czyli Afimico Pululu i Christopher Norman Hansen, bo faktycznie w meczu z Puszczą to tak, Christopherowi Hansenowi w zasadzie niewiele co wychodziło i miał bardzo mało udanych zagrań. Afimico Pululu był ciągle wyprzedzany, czy też odbierana mu była piłka przez Piłkarzy Puszczy Niepołomice, więc tych dwóch piłkarzy miałem na myśli pod względem negatywnym po meczu z Żubrami, natomiast w meczu z Poniewieżem fantastycznie zagrali obaj w zasadzie. Jak na początku troszeczkę narzekałem na Pululu, no to w sumie człowiek miał asystę drugiego stopnia i asystę, więc fantastyczny mecz w jego wykonaniu, też dużo fajnych zagrań, chociaż też dużo strat i o tym warto pamiętać. Była taka jedna akcja, którą absolutnie zaprzepaścił Afimico Pululu, kiedy to ruszył w zasadzie 3 na 3, jeszcze bodajże z Hansenem i z prawej strony z Marczukiem bodajże, albo Jesusem Imazem, nie pamiętam już dokładnie. W każdym razie Afimico Pululu wówczas zagrał absolutnie niecelnie, też nie zrozumiał się z Christopherem Normanem Hansenem. A właśnie Christopher Norman Hansen, który w meczu z Puszczą moim zdaniem też troszeczkę nie mógł się dobrze dogadać, czy to z Nguyambą, czy to z później Moutinho. Tak w tym meczu zagrał bardzo dobrze. Nie chodzi tylko o bramkę, tak jak w przypadku Imaza nie chodziło o 3 bramki tylko też o grę. To tutaj w przypadku Christophera Normana Hansena nie chodzi tylko o bramkę na 4-0, ale chodzi też o grę, bo Christopher Norman Hansen to był taki piłkarz, który w poprzednim sezonie czasem nawet w pojedynkę wygrywał mecze. Był piłkarzem fantastycznym, mam wrażenie troszeczkę niedocenianym, bo bardzo dużo mówiło się, nie wiem, o Wdowiku, o Imazie, o Pululu, o Marczuku, a bardzo mało mówiło się właśnie o Hansenie, który też był bardzo ważną postacią w poprzednim sezonie w Jagiellonii. W tym sezonie, mówię, no meczu z Puszczą nie najlepiej grał, ale w meczu z Poniewieżem bramka, fantastyczna bramka, bo to jest bramka idealna wręcz, no fantastyczne uderzenie Hansena, od razu oddał strzał, tuż przy słupeczku zmieścił piłkę w bramce bramkarza Poniewierza i zagrał też bardzo dobry mecz, kilka udanych dryblingów, kilka udanych wejść lewą stroną. Też mało znikał, a to jest dosyć ważne w jego przypadku, bo on często ma takie spotkania, kiedy znika na jakiś czas, że nie ma go praktycznie w grze. Tutaj był w grze prawie że ciągle i to się mogło podobać, więc wydaje mi się, że trener Adrian Siemieniec też mógł taką ulgę trochę poczuć, że jednak, dobra, wrócił ten Christopher Norman Hansen, który był w poprzednim sezonie, bo w meczu z Puszczą naprawdę go nie poznawałem. Natomiast zawodnikiem, który się nie przebudził względem meczu z Puszczą Niepołomice, jest Dominik Marczuk. I to jest piłkarz, który naprawdę mnie rozczarowuje. Tutaj nie mam aż tak długiej jakiejś tam listy zarzutów, bo w meczu z Puszczą mam wrażenie, że po prostu bardzo dużo próbował, naprawdę próbował, starał się, ale dużo mu nie wychodziło. Tak w meczu z Poniewieżem też, podobnie jak w meczu z Puszczą, no dużo próbował, starał się, ale dużo mu nie wychodziło. I teraz możecie właśnie pomyśleć, że no mówi, krytykuje Dominika Marczuka, bo nie dał żadnej liczby w tym meczu, a z kolei pochwalił Imaza i Hansena, bo oni dali liczby, czy też Pululu pochwalił, bo też dał asystę. Nie o to chodzi, po prostu Dominik Marczuk coraz mniej Względem poprzedniego sezonu wkłada, stricte dokłada do gry Jagiellonii Białystok, bo w poprzednim sezonie był kluczowy. Powiedzmy sobie szczerze, był to zawodnik kluczowy i to powołanie do reprezentacji Polski nie było przypadkowe, a w tym sezonie w meczu z Puszczą, tak jak mówię, bardzo mało takich udanych dryblingów, dużo przegranych pojedynków, a miał naprzeciwko sobie Michała Siplaka. Z całym szacunkiem do Michała Siplaka, ale to nie jest jakiś tuz obrony, tuz defensywy, który po prostu jest nie do przejścia. Więc tam byłem tym zawodnikiem, czyli Dominikiem Marczukiem, rozczarowany. A w meczu z Panevėžysem też mogłem być rozczarowany, bo nie zagrał zbyt dobrze Dominik Marczuk. Trzeba to tak nazwać jasno. Miał kilka strat, był też niewidoczny dosyć. Mam wrażenie, że często jego pozycję troszeczkę zastępował momentami Jesus Imaz, a Dominik Marczuk był taki dosyć mocno skryty w tym spotkaniu. Dlatego też no tutaj nie mogę się wypowiedzieć na jego temat pozytywnie po tym starcie sezonu. Ale mogę się wypowiedzieć pozytywnie na temat transferów dyrektora sportowego Łukasza Masłowskiego, bo to jest po prostu fenomenalne i to jest fenomen. Dlaczego to jest fenomen? Dużo się u nas mówi o aklimatyzacji, bardzo dużo się u nas mówi o aklimatyzacji, a teraz tak, przeprowadza transfery Jagiellonia, przychodzi w tym okienku Moutinho i Diaby Fadiga. Oczywiście jeszcze Stryjek, ale on nie gra, więc nie mogę tutaj na jego temat się wypowiedzieć. Natomiast tak, Moutinho wypożyczony w teorii, tak, więc powinna jeszcze jego aklimatyzacja trwać długo, a tu się okazuje, Moutinho wchodzi. Nie widzę żadnej różnicy pomiędzy tym, jak był Wdowik w poprzedniej kampanii. Wręcz uważam, że Moutinho daje troszeczkę więcej w ofensywie, bo jest bardziej konkretny w ofensywie niż Wdowik, a to jest w teorii ciężkie, no bo oczywiście Wdowik był fenomenalny pod względem liczb w poprzednim sezonie. Wchodzi także Lamin Diaby Fadiga. W pierwszym meczu ładuje piękną bramkę, w drugim meczu był bardzo blisko bramki, ale też no chociażby zakłada dziurkę rywalowi, robi fantastyczne akcje, daje dużo drużynie i też nie widać dysproporcji pomiędzy nim a Afimico Pululu. Te transfery Łukasza Masłowskiego są naprawdę niesamowite i to nie chodzi już nawet o poprzedni sezon, bo pochwalenie dyrektora Masłowskiego za to, że ściągnął Marczuka, to już jest nudne, bo to już słyszeliśmy 1000 razy i można go za to chwalić jeszcze pewnie 1000 razy, ale sprowadzenie innych piłkarzy, nie wiem, właśnie chociażby Pululu, to też można chwalić, ale też już każdy za to pochwalił dyrektora Łukasza Masłowskiego, ale za sprowadzenie Moutinho i Lamina Diabiego Fadigi ja już w tym momencie chwalę, bo nie widzę dysproporcji pomiędzy poprzednim sezonem i poprzedniosezonowym Wdowikiem i poprzedniosezonowym Afimico Pululu. To jest po prostu coś niebywałego, bo zwykle gdy są te transfery w Ekstraklasie, to wiecie, pierwszy meczek tam troszeczkę mniej minut i tutaj było tak samo, tylko pierwszy mecz troszeczkę mniej minut, jeszcze nie do końca zaaklimatyzowany w drużynę, jeszcze nie do końca rozumie się z tą drużyną, a tutaj wchodzi Moutinho w podstawowym składzie, Top. Wchodzi z ławki Lamine Diaby Fadiga, fantastycznie gra. Do tego momentu nawet fantastycznie grał João Moutinho, aż tak dobrze grał, że trener Adrian Siemieniec w takim meczu ściągnął go dopiero w 85. minucie. Także to wyglądało naprawdę fenomenalnie i czekam na kolejne mecze Jagiellonii w Ekstraklasie. Teraz w weekend Radomiak Radom. Tutaj wydaje mi się, że problemów być nie powinno, chociaż Radomiak oczywiście pokonał GKS Katowice, więc jakiś tam respekt Jagiellonia musi do Radomiaka zachować. Natomiast wy dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, że Jagiellonia ostatecznie dojdzie do fazy grupowej Ligi Mistrzów, Ligi Europy, czy na tym najniższym szczeblu w Lidze Konferencji. Subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym filmem. Słyszymy się w kolejnych odcinkach.